Przede wszystkim o autyzmie się mówi w tym kontekście psychologiczno-pedagogicznym, terapeutycznym i o tym głównie się mówi. A mimo wszystko zapomina się dołożyć na to właśnie ten aspekt biologiczny. I teraz tak, przy wybranych deficytach u dzieci ze spektrum, jeżeli wiemy, że u dzieci ze spektrum występują zaburzenia komunikacyjne i skupianie się tylko i wyłącznie na tym obszarze właśnie, nie wiem, logopedycznym czy neurologopedycznym, to efekty będą mizerne, czy będą mierne. Czy też, jeżeli mówimy o fakcie takim, że u dzieci ze spektrum autyzmu występują zaburzenia społeczne, to także tutaj skupianie się tylko i wyłącznie na tym teraz bardzo modnych treningach umiejętności społecznych, skupienie się tylko i wyłącznie na tym, a ignorowanie, że dziecko równocześnie ma biegunki, zaparcie, jest niedożywione, no bo jest wybiórcze i tak dalej, powoduje, że te treningi umiejętności społeczne, nawet jeśli płacicie i regularnie jeździcie z dzieckiem, to one po prostu nie będą skuteczne. Dlatego sednem i sukcesem jest to, żeby połączyć te wszystkie wątki ze sobą.